Dziś przyjrzymy się bardzo popularnemu etui do iPhone'a 17 Pro Max, czyli RINGKE Silicone MagSafe. To lekkie, silikonowe etui z magnetycznym pierścieniem MagSafe, które łączy prosty design z praktycznymi rozwiązaniami, a przy tym jest dostępne w naprawdę przystępnej cenie i kilku ciekawych wersjach kolorystycznych, a w tym filmie pokażę Wam je wszystkie. W tym miejscu zachęcam też do zostawienia subskrypcji na kanale oraz łapki w górę. Z góry dziękuję. Zacznijmy od materiałów. Zewnętrzną część wykonano z miękkiego, przyjemnego w dotyku silikonu typu liquid, który dobrze leży w dłoni i nie sprawia wrażenia taniej gumy. Dodatkowo mamy tutaj do czynienia z twardszym PC w korpusie case'a, więc całość nie jest tak elastyczna, jak można by się spodziewać po nazwie. Powierzchnia case'a nie jest śliska i dzięki temu mamy trochę lepszy chwyt, no i zmniejsza się ryzyko przypadkowego wyślizgnięcia się telefonu z dłoni. Wnętrze wyłożono delikatnym materiałem zamszopodobnym, który chroni tylną część urządzenia przed zarysowaniami. Zwróćmy też uwagę na nakładki na przyciski. Są one świetnie dopasowane do oryginalnych przycisków iPhone'a i w pełni responsywne, co zresztą dobrze słychać. Warto wspomnieć także o aktywnej nakładce na przycisk aparatu, która poprawia komfort korzystania i chroni klawisz przed zużyciem. Jednym z kluczowych elementów tego modelu jest wbudowany pierścień MagSafe. Dzięki niemu etui jest w pełni kompatybilny z magnetycznymi akcesoriami i ładowarkami, a sam magnes trzyma mocno i stabilnie. Pod względem ochrony producent zadbał również o szczegóły. Etui ma podniesione ramki wokół ekranu oraz obiektywów aparatu. Tutaj ważna uwaga, ponieważ każdy obiektyw dostał swoje własne wycięcie, a to zwiększa bezpieczeństwo telefonu, gdy odkładamy go na płaskie powierzchnie lub gdy nam upadnie. Wycięcia pod aparat i porty są bardzo precyzyjne, więc wszystkie funkcje urządzenia pozostają łatwo dostępne. Dużą zaletą jest też lekkość etui. Praktycznie nie zwiększa ono wagi ani gabarytów telefonu, dzięki czemu iPhone pozostaje smukły i wygodny w obsłudze.
Silikonowa konstrukcja jest elastyczna na bokach, więc zakładanie i zdejmowanie pokrowca nie sprawia żadnych problemów. Jednocześnie nie jest to też case luźny. Bardzo dobrze przylega on do iPhone'a. No i na koniec kwestia ceny i tutaj RINGKE wypada naprawdę korzystnie. Dostajemy w końcu markowe etui w opakowaniu. Mamy tutaj połączenie kilku materiałów, jest obręcz magnetyczna oraz specjalna nakładka na przycisk od obsługi aparatu. RINGKE znane jest z tworzenia wysokiej jakości produktów, no i dawania im naprawdę okazyjnej ceny. Myślę zatem, że jeśli podobają Wam się te etui wizualnie, no to śmiało warto po takiego Silicone MagSafe'a sięgnąć. Podsumowując, RINGKE Silicone MagSafe to etui dla osób, które szukają lekkiej i przyjemnej w dotyku ochrony, pełnej kompatybilności z MagSafe oraz solidnych walorów ochronnych, a to wszystko w całkiem atrakcyjnej cenie. To już wszystko w tym materiale, linki do produktów zostawiam w opisie. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.